Moja siostra wyśmiewała mnie za to, że nie mam dzieci. Przez lata Kasia zachowywała się tak, jakby moja egzystencja była jakimś żartem. Każdy obiad w Boże Narodzenie, każde urodziny, każdy zwykły wtorek u mamy zawsze znajdowała sposób, żeby wtrącić jakąś uwagę. Ach, ty byś tego nie zrozumiała. Nie masz dzieci. Albo moja ulubiona. Pewnie fajnie tak myśleć tylko o sobie przez cały dzień. Mówiła to z tym fałszywie słodkim uśmiechem, jakby żartowała. Ale obie wiedziałyśmy, że wcale nie. Mam 35 lat. Pracuję w galerii sztuki w centrum. Mam małe mieszkanie z kwiatkami, o których naprawdę pamiętam, żeby podlewać. Kota o imieniu Fasola i ekspres do kawy, który kosztował więcej niż moja kanapa. Lubię swoje życie. Nie znalazłam się tu przez przypadek. Sama to wybrałam. Ale dla Kasi byłam w zasadzie samolubnym dzieckiem, które nigdy nie dorosło. Wyszła za mąż w wieku 23 lat za takiego gościa o imieniu Tomek, który sprzedaje ubezpieczenia i za dużo gada o golfie. Do 30 miała trójkę dzieci poniżej 7 roku życia. Jej Instagram był pełen takich postów zmęczonej mamy z podpisami typu chaos i przytulasy i nie zamieniłabym tego na nic innego, co jasne, super dla niej, ale zrobiła z tego całą swoją osobowość. A co gorsza, zrobiła moją. Na 65. urodzinach mamy w zeszłym roku Kasia rozwodziła się o tym, jak jest wykończona, że nie spała od dni, że bycie mamą to najcięższa praca na świecie. Potem spojrzała wprost na mnie i powiedziała, ale ty nic nie wiesz o poświęceniu, prawda? Wszystkim zrobiło się cicho. Ja tylko piłam wino i zmieniłam temat. Nie dałam jej tej satysfakcji, ale to ciągle się powtarzało. Na spotkaniach w parafii przedstawiała mnie ludziom tak. To moja siostra Jola. Bez dzieci, tylko ona. Jakbym była jakimś niedokończonym projektem. Kiedyś jej środkowy dzieciak obtarł sobie kolano, a kiedy próbowałam pomóc, dosłownie machnęła na mnie ręką i powiedziała, w porządku, nie masz instynktu do takich rzeczy. Przestałam chodzić na rodzinne spotkania tak często po tym. Potem w kwietniu wszystko się odwróciło. Mama zadzwoniła do mnie w środę rano, co było dziwne, bo zazwyczaj pisze. Jej głos brzmiał źle. Powiedziała mi, że Kasia jest w szpitalu. Jej nerki odmawiały posłuszeństwa. Coś autoimmunologicznego, czego lekarze nie wykryli na czas. Powiedzieli, że ma kilka tygodni, zanim będzie potrzebowała dializy do końca życia, ale przeszczep mógłby to naprawić. Może. Cała rodzina rzuciła się, żeby się przebadać. Tomek nie pasował. Mama i tata byli za starzy i mieli swoje problemy zdrowotne. Dwie kuzynki Kasi ze strony taty zrobiły testy i żadna nie pasowała. Na początku nic nie powiedziałam. Po prostu siedziałam z tym przez kilka dni, myśląc o wszystkich tych komentarzach, wszystkich tych małych przytykach. Część mnie chciała pozwolić karmie zrobić swoje, ale nie mogłam. Choć mnie denerwowała, nadal była moją siostrą, więc poszłam do szpitala sama, wypełniłam papiery i zrobiłam badania, nie mówiąc nikomu. 2 tygodnie później lekarz zadzwonił. Byłam idealnym dopasowaniem. Nie powiedziałam Kasi od razu. Chciałam posiedzieć z tą decyzją chwilę, upewnić się, że robię to z właściwych powodów, a nie tylko z poczucia winy. Ale następnej niedzieli wróciła z kolejnej nieudanej konsultacji i pojawiłam się u niej w domu z wynikami testów w torbie. Otworzyła drzwi, wyglądając okropnie. Twarz miała opuchniętą, włosy tłuste i miała ten pokonany wyraz, którego nigdy wcześniej u niej nie widziałam. Tomek był z tyłu, szamotając się z dzieciakami. Tylko na mnie patrzyła. Mogę wejść? Skinęła głową i usiadła na kanapie, jakby nogi nie mogły jej dłużej utrzymać. Usiadłam naprzeciwko niej i wyciągnęłam teczkę. Zrobiłam badania, powiedziałam. Pasuje. Nie powiedziała nic na początku, tylko patrzyła na papiery. Potem jej twarz się wykrzywiła i zaczęła płakać. Te wielkie, brzydkie szlochy, które wstrząsały całym jej ciałem. Nie wiedziałam, co robić, więc po prostu tam siedziałam, aż się uspokoiła na tyle, żeby móc mówić. Dlaczego byś to zrobiła? Wyszeptała. Po wszystkim, co ci mówiłam? Wzruszyłam ramionami. Bo jesteś moją siostrą, a poza tym nie muszę mieć dzieci, żeby być przyzwoitym człowiekiem. Płakała jeszcze mocniej po tym. Operacja odbyła się 6 tygodni później. Było ciężko. Wyjęli mi nerkę z boku i rekonwalescencja nie była żartem. Byłam w szpitalu przez 4 dni, potem nie było mnie w pracy przez kolejne 3 tygodnie. Operacja Kasi trwała dłużej, ale zadziałało. Jej ciało zaakceptowało nerkę i w ciągu miesiąca odstawiła dializę i zaczęła wyglądać jak ona. Kiedy odwiedziła mnie po raz pierwszy, gdy obie byłyśmy już w domu, przyniosła kwiaty i kartkę, którą jej dzieciaki zrobiły kredkami. Usiadła na krawędzi mojej kanapy, uważając, żeby mnie nie potrącić i po prostu powiedziała: dziękuję. Nie wiem, jak ci podziękować. Powiedziałam jej, że nie musi, ale wszystko się zmieniło po tym. Przestała całkowicie robić uwagi. Koniec z żartami o tym, że nie rozumiem poświęcenia.